18 września. Jedyna prawdziwa wolność. Mówił więc Jezus do Żydów, którzy uwierzyli w Niego: Jeżeli wytrwacie w słowie moim, prawdziwie uczniami moimi będziecie i poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Ewangelia Jana 8, 31 i 32. Czym jest prawdziwa wolność? Czy ty jesteś wolny? Oto cztery kwestie, które muszą być prawdą, jeżeli mamy być w pełni wolni. Pierwsza. Jeśli nie posiadasz pragnienia, aby coś zrobić, to nie jesteś całkowicie wolnym, aby to zrobić. Możesz zmusić się, aby zrobić to, na co nie masz ochoty, ale nikt nie nazywa tego pełną wolnością. Nie jest to sposób, w jaki chcielibyśmy żyć. Czujemy przymus i presję, których nie chcemy. Druga. A jeśli masz pragnienie, aby coś zrobić, ale nie masz możliwości, aby to zrobić, to nie jesteś wolnym, aby to zrobić. Trzecia. A jeśli masz pragnienie i możliwości, aby coś zrobić, ale nie masz okazji, aby to zrobić, to nie jesteś wolnym, aby to zrobić. Czwarta. A jeśli masz pragnienie, aby coś zrobić i możliwości, aby to wykonać, i okazję do tego, ale na końcu to cię niszczy, nie jesteś naprawdę wolnym, jeśli to zrobisz. Aby być w pełni wolnymi, musimy mieć pragnienie, zdolność i okazję, aby zrobić to, co uczyni nas szczęśliwymi na zawsze, bez żadnego żalu. I jedynie Jezus, Syn Boga, który umarł i zmartwychwstał za nas, może sprawić, aby było to możliwe. Jeśli Syn was wyswobodzi, prawdziwie wolnymi będziecie. Jana 8:36.